Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny dzień na wsi. Kupiłem arbuza. Damy go zaraz kurom. O, tu już czekają wszystkie. O, macie. A się obalił nawet. O. Na pewno będą jadły, bo już jadły nie raz. A był w promocji dwa pięćdziesiąt za kilo, to się bardzo opłacało. Na te cztery gagatki taki arbuz to akurat. O, tutaj stara, stara skóra po arbuzie została. To taki w miarę świeży musiał być. Nie wiem, może z wczoraj, przedwczoraj. Dobra, wywalimy go na pole. Dam im jeszcze ziarno, a za chwilę pójdziemy do piwnicy. Muszę sprawdzić, jak zrobić, żeby napalić w piecu, a żeby nie grzało w domu na kaloryferach. Damy jeszcze ziarna kurom. Czy ziarna? Paszy takie. O. No. Tyle im starczy. Potem im jeszcze rzucę. Rano też jadły. O, tam już narobione. Trzeba będzie to wysprzątać. A wy co ze mną biegacie? Tam do arbuza. Dobra. Pojemnik schowany. Teraz pora na piwnicę. O, tutaj bardzo mądrze ktoś wymyślił. Woda stoi w progu. Bo tutaj jest daszek. I ostro padało i z tego daszku wszystko leje się prosto tutaj. No ale cóż, będzie robione, to będzie to zmienione. Jak to? No dobrze. Tak. O kurde. Trochę zarąbany. Nie chcę szarpać. O kurde. Tu jeden się da. Tu ten jeden zakręcimy. Nie wiem, czy tak można. Aby to nie wybuchło. Idę nałamać gałęzi na rozpałkę, bo nie będę używał węgla, bo to tylko, żeby boiler zagrzać. Ja nie chcę mieć potem problemu, że będę musiał nagle gasić w piecu, tylko po prostu drzewo się szybko wypali, uchylę drzwiczki i będzie po kłopocie. Okej, tyle starczy, bo nie wiem, czego się spodziewać. Żeby mi tam zaraz tysiąc stopni na piecu się nie zrobiło, jak ja to potem rozprowadzę to ciepło, ma iść pomału, pomału do bojlera.
Kury już nie zainteresowane arbuzem. W tym niby kurniku też ich nie ma. Jeszcze tutaj przeskoczyć przez styks. I o, jesteś. Dzisiaj jak dobrze pójdzie, to całe to drzewo, które tutaj leży, zniknie. Te gałęzie, no kupa gałęzi tutaj jest też, to wszystko poznika. No i te tutaj yy, potnę dzisiaj, jak dobrze pójdzie. To w większości, no to pójdzie do spalenia. To bym się chciał po prostu pozbyć, zrobić jakieś ognisko i całe to spalić, ale nie będę tego nagrywał, bo prawdopodobnie będę miał pomoc. Dzisiaj ma być ładna pogoda i będziemy mieli trochę czasu, żeby się tym zająć. No a tak wygląda to miejsce, które glebogryzałkowane było. Tutaj oczywiście jak się nagrywa, to się nie myśli. I zostawiłem wtyczkę podłączoną w garażu. Była podłączona do prądu, a lało okrutnie. Na szczęście nic się nie stało, nie było żadnego zwarcia ani spięcia. Jak zaczęło padać, to w ten największy deszcz wybiegłem z domu do garażu, żeby odłączyć wtyczkę od prądu. Z ryzykiem, że mnie kopnie, no bo nie znam się, a czy nie znam się, znam troszkę, ale nie znam tej instalacji. Tutaj wygląda to wszystko, jakby było kombinowane na chwilę i zostało tak na lata, czyli jak zawsze. Ja już się za robotę wcześniej wziąłem i posadziłem te nieszczęsne warzywa. Jeszcze mi tutaj dwadzieścia jeden sztuk pomidorów zostało. No i posadziłem to tak, że z tej strony po trzy, po trzy sadzonki, a ta chyba korzeniem, korzeniem oberwał. Eee, nic mu nie będzie. Dobra. Po trzy, dwanaście sztuk posadziłem. Eee, jak to? Na poprzednim filmie to było tak, że staliśmy z tej strony. O! Z tej, czyli z tej strony są ogórki, z tej są pomidory. Pomidory już sobie pozwoliłem posadzić. Trochę zmizerniały, bo upały były, a one tam się w szklarni grzały. O, tu go. A, urżniemy go. Powyciągane troszkę, ale nie ma tragedii zresztą. To jest tylko tak. Tamte są dużo lepsze. No te są trochę przeciągnięte, no widać tutaj już na tym już kwiatki powyłaziły. I tak, tutaj ich było nie wiem ile, dziesięć sztuk.
dziesięć, tak, dziesięć sztuk pomidora, dwanaście sztuk ogórków. <clears throat> Korzeni mnóstwo, wyrywałem i rzucałem tam. A tutaj taki mały kramik siedmiu papryk. Tak, posadziłem je tutaj, o, tutaj, tu, tam jest jeszcze jedna i tam na środku, bo siedem sztuk miałem. Tutaj akurat miejsce mi się wydaje jest ok. Miejsca od siebie też mają. No jeszcze tamte. No równo nie wyszło, bo tutaj mega korzenie były w pewnym momencie. Musiałem to wszystko ominąć i po prostu chciałem to prosto zrobić, żeby to jakoś wyglądało, no ale no głupiego robota, tak? Lepiej zrobić krzywo i się też narobić, niż robić prosto i prawdopodobnie tego nie zrobić. Ale pada deszcz. I nie wiem, czy przeczekać i te papryki powkładać. Znaczy papryki, te pomidory. Tylko też nie mam już tutaj przekopanego nigdzie. Się zastanawiam, jeszcze mam tę fasolę szparagową. Kurczę. Nie wiem. To chyba będę łopatował. Ale patrzcie. <laughs> Patrzcie, co się stało w ogóle. Łopata się złamała. Prostuję ją co chwila, ale to już nie jest to. Wystarczy ją lekko wbić, pocisnąć nogą. No i łopata niestety, ale łamie się z powrotem. Ech, trzeba będzie chyba zainwestować w porządny szpadel. Nie wiem, czy szpadel na przykład Fiskars, o, to wszyscy znają, nie? Wszyscy znają Fiskars, no ale czy za nazwą idzie jakaś jakość? Nigdy nie miałem nic z Fiskarsa. A widziałem w sklepie w Leroy, że w sumie taki szpadel z Fiskarsa nie jest drogi, no. Nie wiem, tam osiem dych chyba, a jakby miał mi tu posłużyć, a na pewno przyda się nie raz, zresztą ten też już swoje przeżył na pewno i to jeszcze za poprzedniego właściciela też na pewno sporo się nakopał. No to osiem dych to nie byłoby źle. Nie wiem, zobaczę, obejrzę go dokładniej, czy jaki, jaki on jest i, i najwyżej sobie kupię. No a tutaj jeszcze o, tyle roboty. Goście byli, tata mój. Nacięliśmy drzewa tego, co tutaj leżało, zalegało, stąd też trochę wycięte. No dużo tego ubyło. No to niestety jeszcze tutaj jest, ale no ubyło. Tych korzeni troszkę też znikło. Ale jeden podstawowy błąd popełniłem, zaczynając tutaj robotę z tymi gałęziami.
Że błąd polegał na tym, że flaszkę wyciąga się po skończonej robocie, a nie w trakcie roboty. I jak pojawiła się flaszka, no to niestety, chcąc nie chcąc, robota szła coraz wolniej, aż do całki-, całkowitego zatrzymania się w miejscu i rano no już siły takie nie były jak dnia poprzedniego. Już było zauważalnie słabiej, już piła ciążyła, ciążyła, już się schylać nie chciało. <laughs> No niestety, no będę musiał to opanować w jakimś innym czasie. Może sam, może ktoś przyjedzie. Nie wiem, ale i tak dużo z tego zostało ścięte. No, ta kupka drzewa nie jest duża, no bo to były głównie takie, wiecie, z koron drzew, takie gałęzie rozlazłe, wszystko szeroko leżało i po prostu się z tego zrobiła straszna góra. Tutaj też ciężko się już to wyciąga, bo wszystko zarosło krzakami. Te gałęzie tutaj leżą może z trzeci miesiąc, ale wszystko pozarastało krzakami i ciężko się je wyciąga. Też nie widać, czy one są zaplątane gdzieś z innymi gałęziami, czy jak to tam wygląda. Nie wiem. No a na poprzednim filmie mówiłem, a nie na poprzednim, jeszcze gdzieś tam wcześniej, może na pierwszym, na drugim, że te poziomki, co tam rosną przy bramie, no to dalej smaku nie mają. Nie wiem, czy to poziomki, czy to jeść, czy to... Jak, czy jak nie mają smaku, to nie będę ich jadł, no bo po co jeść, jak coś nie ma smaku. Chyba żeby było jakiś superfood, czy coś, <laughs> nie wiem. Ale na razie zostawię je. Jak skisną, jak zgniją, no to trudno się mówi, no nie, nie będę ich ruszał. Ale jakby odzyskały, znaczy odzyskały, jakby miały smak, no to wtedy się je zbierze, nie? Dosyć sporo tego tam wyszło. No. Dobra, chyba chowam się do domu, poczekam aż przejdzie ten, przejdzie ten deszcz trochę chociaż. I pokażę wam, co jeszcze zrobiliśmy. Może nie spektakularnego coś, ale y, dla mnie bardzo ważnego. O, udało się tego Lublina trochę do tyłu przesunąć. I tutaj, żeby więcej miejsca było, żeby przejść. I można otworzyć bramę teraz. I udało się wciągnąć silnik do garażu. Tak, Andoria Euro trzy z silnikiem, yy, z pompą Boscha. Tutaj mnie zastanawia, co to się stało, dlaczego to jest obcięte, no ale cóż, mam nadzieję, że będzie taka rurka w tym, w tamtym silniku i sobie ją podmienię. Hmm, tutaj łopatka jest złamana, ale to widziałem na, na zdjęciach. No tam mam z tamtego silnika, sobie podmienię. Ale bestia ciężka. Złapaliśmy ją w ten sposób.
O, co to? Światło nie działa? No to chwila. No nic, to jedno światło nie działa. To co jest tutaj, ale tamto coś świeci. Yy, złapaliśmy to w ten sposób, że linką do holowania, czy tam do czegoś, no ja używałem jej do holowania tego Lublina, żeby go trochę wyciągnąć. <clears throat> Tutaj. I jak na sankach. <laughs> Przejechał po trawie. Ciężko było, ale daliśmy radę. Tutaj jeszcze jest taki metalowy próg. Nie wiadomo po co. No i ten, wjechaliśmy tutaj ciach i, i udało się go wciągnąć. Potem Lublinek z powrotem. Wymierzyliśmy tak, żeby bramę szło otworzyć. No i jest w środku. Okej, minęły może z trzy minuty. Nawet do domu nie wszedłem i coś tam przestało padać, już tylko kropi. Zapytacie jeszcze, co z tym piecem w końcu? No, połowicznie się udało, bo połowa kaloryferów grzała, połowa nie grzała. Więc no, zawsze już coś, tak? Ale poszedłem, poszukałem tam dogłębniej po rurach i znalazłem jeszcze sześć zaworów. Pojechałem na szybko do sklepu, myślałem, że się wyrobię jeszcze jak będzie jasno. Kupiłem nowy szpadel, także myślę, że robota będzie szła, bo tamtym to nie dało się nic zrobić. No, jest po dwudziestej, ale jeszcze miało być jasno. Zresztą coś tam słońca widać, ale takie chmury przyszły, że jest za ciemno, żeby robić. Zresztą alertami straszą cały dzień. Za chwilę będzie na pewno super burza i mam nadzieję tylko, że mi tych, pożal się Boże, roślinek nie połamie, bo no jak przyjdą ostre, ostre deszcze, no to one są na tyle wątłe, że mogłoby im się coś stać, ale bądźmy dobrej nadziei i y, ja się z wami żegnam i widzimy się na kolejnym materiale już niedługo. No. I dobra, poczeka sobie do jutra.